Cześć, witam Was bardzo serdecznie i mam nadzieję, że macie oczywiście kawkę, bo dzisiaj będzie troszeczkę do pogadania, bo będziemy robili EDC, montowali EDC. Pokażę Wam, jakie jest moje EDC, od czego zależy w ogóle stworzenie EDC, na ile ma mieć tam tych elementów mniej czy więcej, czym również nie jest w ogóle EDC, czego bym nie zakwalifikował. Powiem Wam o moich badaniach i przejrzeniu ponad pół tysiąca zestawów EDC. W związku z tym zostańcie na filmie, bo będzie trochę inaczej niż u wszystkich. Jeżeli jesteście po raz pierwszy na tym kanale, to zasubskrybujcie kanał, kliknijcie dzwoneczek, kliknijcie łapkę i jedziemy z koksem. Łyk kawki i zaczynamy. Chciałem zacząć od tego, żeby sprecyzować, czym nie jest w ogóle EDC. EDC to nie jest zestaw narzędzi do pracy, nie jest zestaw kluczy do roweru, nie jest to zestaw turystyczny, nie jest to zestaw bushcraftowy, nie jest to zestaw przetrwania lub zestaw żeglarski. Dlaczego? Zupełnie nie wiem na przykład po co na środku Atlantyku przydałoby mi się krzesiwo, które jest w dużej ilości zestawów EDC. Raczej nic tam nie rozpalę. Natomiast bardzo przydatną rzeczą w zestawie żeglarskim będzie pas asekuracyjny, będą szelki asekuracyjne, będzie kamizelka i będzie UKF-ka, że w razie czego jak wypadnę za burtę, to żeby krzyczeć do załogi, która ma drugą UKF-kę w środku ratunku. Oczywiście wiem, że w tym momencie ktoś mi zaraz powie, ale jak wylądujesz na bezludnej wyspie, to przyda ci się krzesiwo. Okej? Przyda. Będę miał plecak. Jak będę sztrandował w czasie sztormu lub z awarią jachtu i osiadał na mieliźnie, to sobie wyrzucę mój plecak, w którym będzie w tym momencie krzesiwo, na brzeg. Albo na przykład do tratwy, jeżeli będę musiał tratwą ratunkową dopłynąć do miejsca. W związku z tym możemy zobaczyć, że sam idea, że potrzebujemy coś do przetrwania, wcale nie jest taka uniwersalna. Bo na pewno na jachcie, wychodząc na wartę ze swojej kajuty, nie będę miał ze sobą krzesiwa i wielu różnych dziwnych rzeczy jak zapałki, niezapałki, bo nie są one potrzebne. A mówimy tutaj o przetrwaniu, czyli bezpieczeństwie na jachcie albo przetrwaniu w dziczy. I to są już zupełnie dwa oddzielne. Przechodząc do drugiej części filmu, mam do Was pytanie, czym dla Was jest EDC? Natomiast, żebyśmy zaczęli mówić już o EDC, to warto spojrzeć na przykład i zobaczyć, co podaje nam Wikipedia, czym jest EDC. I macie tutaj całą listę, zrobiłem print screen, a sami możecie sobie prześledzić i zastanowić się, czy to, co jest napisane w Wikipedii, będzie Wam potrzebne, niezbędne do tego, żeby funkcjonować poza domem. Myślę, że w tym momencie jest dobry moment, żeby przejść do tematu, co ja mam w swoim EDC i powiem Wam, od czego ono jest uzależnione, bo moje EDC ewaluuje w pewnych sytuacjach. Po pierwsze, w moim EDC zawsze jest zegarek. Muszę wiedzieć, która jest godzina i mogę nie mieć nic, nie licząc ubrania, ale będzie zawsze zegarek. Zegarek, który mam 24 godziny na sobie i oblicza moje przeciążenie treningowe lub nie.
Więc to jest pierwszy podstawowy punkt. Drugi punkt bardzo istotny to są okulary. Musi być etui, może być jakaś ściereczka lub nie. Z reguły nawet nie mam tej ściereczki, ale muszą być okulary. Dlaczego? Dlatego, że nie przeczytam w sklepie, do którego dotrę cokolwiek. A resztę nakierowuję kamerkę na dół i już Wam wyjmuję i pokazuję wszystko. I montujemy EDC. Mamy zegarek, etui i okulary. I następną rzeczą, którą zawsze z sobą targam, to jest telefon komórkowy i słuchawki. Żeby na przykład jak chcę coś posłuchać, przejrzeć film, czy po prostu posłuchać muzyki, to nie zagłuszać ludziom. Następnym elementem jest portfel z zestawem rzeczy, o którym zaraz powiem. Jest dla mnie bardzo ważna rzecz, czyli lupa. Może ona być w takiej formie małej lupki w etui skórzanym albo ala skórzanym, albo może być to w postaci bryloczka do kluczy. Najczęściej używam tego zestawu, tego elementu. Następnym elementem, który jest przydatny, to są chusteczki do nosa. Następnym elementem są klucze do domu, albo klucze do samochodu, albo klucze do roweru, albo wszystkie na raz. No dobra, nie przesadzajmy. Jak mam kluczyk do roweru, to nie potrzebuję do samochodu. No i w tym momencie dotarliśmy już do siódmego punktu. Raz, dwa, trzy, cztery, 5, 6, 7. I niektórzy dalej twierdzą, że przydaje się coś do pisania, czyli może być to długopis albo na przykład ołówek. Generalnie nie noszę, bo większość notatek obecnie robię w telefonie. Nawet zrezygnowałem z kartek na zakupy, gdzie skreślałem coś długopisem albo ołówkiem, co coś wybrałem, to odznaczam tutaj. Kolejny punkt to jest latarka. Kupiłem sobie taką latarkę, jeszcze jej nie widzieliście. Bardzo malutka, na jedną baterię AA i w tym momencie ja tutaj mam enelopy. W temacie enelopów był film, możecie kliknąć na górze kartę. Tą latarkę włącza się przez dokręcenie jej. I pozycja ostatnia, czyli będzie to pozycja dziewiąta, to jest nóż. Mam też taki nowy nożyk, o którym nie było do tej pory. Jest to taki bardzo mały w formie bryloczka. Myślę, że do otwarcia przesyłki pocztowej spokojnie wystarczy. Jakieś paczki, wycięcia mojego adresu i wyrzucenia reszty, żeby nie targać tego wszystkiego na mieście. Jeżeli wybieram się na przykład po dzieci do szkoły lub na trening, to te rzeczy, które są po tej stronie, są w ramach mojego EDC. Raz, dwa, ewentualnie słuchawki, trzy.
4.
Nie, chusteczek do nosa często nie mam. Najczęściej na pewno mam okulary, żeby przeczytać, jak ktoś pani mi da, i telefon, żeby sobie posłuchać po drodze muzyki, albo na przykład pograć, jak Amelka się ubiera. Przechodzimy do portfela. Co tacham w portfelu? Będzie to karta, prawo jazdy i dowód osobisty. Również dokumenty dotyczące samochodu. Karta Payback. Obecnie już mam aplikację, więc za chwilę ona może wylecieć. Będzie również jakaś gotówka, mam tu 70 zł.
Widzę? Bo nie, 90 zł. Będzie jakiś bilon, który jest potrzebny, żeby zaparkować na przykład samochód, chociaż z reguły drobniaki do parkowania samochodu mam w popielniczce, bo nie palę. I jakieś opatrunki, które notabene z reguły po kilku latach wyrzucam, bo się do niczego nie przydają, ale warto mieć. Dlatego w ogóle nie mam jakiegoś super zestawu, w ramach którego będzie pół apteczki. I apteczka to też nie jest zestaw EDC, bo szczerze mówiąc się nie przydaje. Miałem sytuację wypadku, po pierwsze wypadki, w których ja uczestniczyłem oraz na przykład wypadku, który widziałem. Jedyna opcja pierwszej pomocy to było zadzwonienie po karetkę pogotowia i nie ruszanie pacjenta, co chcieli zrobić inni, musiałem ich powstrzymać, bo mógłby się wykrwawić. Miał po prostu taką czołówkę, że ściśnięte były nogi, które notabene z tego co wiem później były amputowane. W związku z tym w takich sytuacjach zostawiamy delikwenta. Obejrzałem go z lewej, z prawej strony, obszedłem i on poprosił, żeby zadzwonić po kogoś z rodziny. To było to, co było potrzebne i przydatne, czyli telefon może się przydać, często bardziej aniżeli plasterek. Potrzebna jest fachowa pomoc. Ostatnim elementem, który mam w portfelu, który nie zawsze noszę, to jest no te portfela, notabene też był film, kliknijcie tutaj kartę. To jest nożyk portfelowy, taki cieniutki, który wrzuciłem tam, gdzie jest bilon i sobie razem z tym bilonem jeździ. Jeżeli nie mam portfela, to w tym momencie w tym zestawie z latarką mam spięty drugi nożyk, bo często portfela nie targam ze sobą. Nawet jak idę na trening, to portfela nie mam. Żeby tak uzbierać 10 rzeczy w EDC, to trzeba się naprawdę postarać. No i na pewno nie będzie w nim krzesiwa, o którym mówiłem, bo nie wiem, po co mi krzesiwo, odbierając dzieci ze szkoły. Do niedawna elementem potrzebnym przez 2 lata była maseczka, ale obecnie widzę już w tym roku, gdzie przejechałem dużo, mówię, około pół tysiąca zestawów sprawdziłem, to maseczka chyba była tylko w jednym. W związku z tym tego też nie ma. To, co macie napisane w Wikipedii, to, że należy nosić zapalniczkę. Też nie wiem po co, bo nie palę i do niczego mi się nie przydaje zapalniczka noszona na co dzień. Nie mam również latarki czołówki, bo mam tą latarkę i w zupełności wystarcza mi taka latarka. Krzesiwo przygotowałem, żeby wam pokazać. Nie noszę. Również kwestia jest notesika. Kiedyś może nosiłem karteczki notesiki, ale zmienia nam się sytuacja i wystarczy zupełnie telefon. Również macie w Wikipedii, że można mieć pamięć do przekazywania danych, które też uważam, że nie jest istotne, bo jak kolega potrzebował ode mnie filmiki z egzaminu, to nie przytargał mi pamięci, tylko przelaliśmy to za pomocą transferu z telefonu do telefonu. Kolejnym elementem, który nie noszę tak samo jak zapalniczki, nie noszę zapałek. Wy macie jeszcze w Wikipedii kompas. Ja mam mój kompas, który mi tata kupił dawno, dawno temu. Działa, działa. Tam jest północ, dokładnie. Gdzie wy jesteście? Na północy jesteście.
I też tego nie noszę, też się nie przydaje. Miałem raz sytuację, w której by się przydał kompas ponad 20 lat temu, bo nie wiedziałem, w którym kierunku mam jechać, bo była taka mgła. Natomiast wykorzystałem co innego. Sprawdziłem, w jakiej jestem lokalizacji na telefonie nadajnika, a potem przejechałem kawałek i zobaczyłem, na który nadajnik mi się przerzuci. I wiedząc w tym momencie, gdzie mniej więcej jestem, to jeżeli jadę z jednego nadajnika do drugiego, to jadę w dobrym kierunku, czyli mam dojechać do jednej drogi. Druga droga była na dole, czyli na południu, jedna droga była na wschód. Dla Was to jest tu wschód. Czyli musiałem się znaleźć albo przy jednej, albo przy drugiej drodze, takiej głównej, żeby dojechać do domu. Ponawigowałem się za pomocą nadajników dzięki takiej instytucji jak telefon. Wtedy jeszcze nie było smartfonów, bo to były takie, wiecie, normalne telefony otwierane z klapką, coś tam. I to mi jak najbardziej wystarczyło, żeby trafić do domu. Również nie noszę żadnego sznurka w swoim EDC, bo też się nie przydaje. I to, co kochacie i prawie i w każdym, no nie każdy, dużo osób ma, to nie targam żadnego multitoola. Też uważam to za rzecz kompletnie nieprzydatną. I przydała mi się, jak mówię, raz na 20 lat, więc to się troszeczkę mija z celem. Na tym będę kończył porównanie, natomiast przejdziemy teraz do zupełnie ciekawszej rzeczy, czyli jak skomponować i zastanowić się, co rzeczywiście jest nam potrzebne. I pierwszy wskaźnik dotyczący tego, co jest potrzebne, to jest odległość, to jest dystans, który musimy przebyć. Czyli jeżeli idę po dzieci do szkoły, to mam minimum, bo mam 550 metrów od furtki, czyli się napiję, wrócę i tak dalej. Natomiast jeżeli mamy szczególnie lato i wybieram się na miasto załatwić 10 spraw i zrobię po tym mieście 5-6 km na piechotę, bo nie muszę w tym momencie brać samochodu, bo więcej czasu zmarnuję na parkowanie samochodu, aniżeli te 10 minut dojścia do pierwszego sklepu, który potrzebuję. A potem następne. W związku z tym potrzebuję jedną bardzo istotną rzecz. Potrzebuję picie. Mogę sobie przypiąć do paska albo przypiąć do saszetki. Saszetki również nie noszę jako EDC, chyba że jest to lato. Mam krótkie spodenki i nie mam zbyt dużej ilości kieszeni, wtedy coś takiego się przyda, żeby do tej saszetki po prostu schować telefon, schować okulary, chusteczki. No i jak idę załatwiać na miasto, to często są zakupy, więc w tym momencie ten portfel muszę mieć ze sobą, czyli pakuję. Ten portfel mieści się do tej saszetki. Jakby na temat saszetek film, kliknijcie kartę, mówiłem, że się nie mieścił poprzedni, czy przy portfelu mówiłem, że się nie mieścił poprzedni. W związku z tym ten już się mieści, więc może spokojnie być zapakowany Do takiej saszetki na lato. No i to jest właśnie następny kierunek, czyli czy gdzieś się wybieramy w zimę, czy w lato. W zimę może nam się niekoniecznie chcieć pić, chodząc 2 godziny po mieście, ale w lato, uwalniając dużą ilość płynów i robiąc wysiłek, jak najbardziej może się przydać. W związku z tym do saszetki przypinam sobie bidon i w tym momencie idę, albo na pasek. Więc mam taki zestaw, który mówi nam, że idę gdzieś dalej, czyli na dystans 2-3 km od domu. Następnym krokiem jest na przykład wyjazd do Warszawy, wyjazd do Siedlec, na przykład kupując coś, gdzie w tym momencie muszę mieć jakieś dodatkowe rzeczy, ale nadal nie ma w tym temacie ładowarki do telefonu czy kabla USB, dlatego że prędzej zabiorę na wszelki wypadek powerbank. O powerbankach był tutaj film, na przykład taki mały, który mi dzisiaj przyda, aniżeli targanie ze sobą naładowanego telefonu, szczególnie jeżeli jadę na tam i z powrotem, to kompletnie mi się to nie przydaje. Jeżeli jadę na cały dzień, to może w tym momencie rozważam zabranie ładowarki do telefonu. Natomiast jeżeli jeździłem kiedyś do pracy, to też nie targałem ze sobą ładowarki do telefonu, dlatego że miałem taki zestaw w pracy dodatkowy. Zazwyczaj w domu i w pracy i wszyscy mieli podobne ładowarki i można było, jedna osoba przynosiła i wszyscy ładowali. W związku z tym też można ograniczyć noszenie. Chciałem wam powiedzieć, że jak byłem młodszy, nosiłem znacznie więcej rzeczy, a teraz noszę mniej, bo z wiekiem człowiek widzi, że pewne rzeczy się po prostu nie przydają. Nie przydają się latami, nie przydają się dekadami, a nie tylko latami. W związku z tym nie jest to potrzebne. Jeżeli mam decydować, co by było bardziej potrzebne, to zarówno w poprzednim roku, jak i rok do tyłu, nie, zarówno w tym roku, jak i w zeszłym roku spaliłem sobie głowę i przyda się na przykład w lato czapeczka z daszkiem albo jakaś chustka, żeby zawiązać, przywiązać, bandanka czy coś w tym stylu, żeby po prostu nie mieć problemów. I to jest znacznie bardziej przydatne, niżeli zapalniczka, która przydaje się, jak idę na groby. W związku z tym nie mam jak najbardziej czegoś takiego. Nie noszę takich bransoletek, bo to owszem nadaje się do lasu. Owszem, jest jakimś symbolem rozpoznawczym, że jak się spotka kogoś w sklepie, to wiadomo, o co chodzi. Tutaj jest kompas, który też się mi w tym momencie nie przydaje. Ozdobna bransoletka z koralikami. Jak ktoś chce, to ma. Niektórzy noszą odstresowujące bransoletki. A, przejdę do tego potem. Odłożymy bransoletkę. Odłożymy portfel. W związku z tym dzielę. Tutaj zobaczcie mapę. I w pierwszym elemencie to jest to, co jest kilkaset metrów od domu, potem do 2-3 kilometrów, a dopiero jeżeli mam wyjazd do jakiegoś supermarketu, który znajduje się ode mnie 5 kilometrów budowlanego na przykład, czy coś takiego, no to w tym momencie on jest w rogu ekranu. Tam dopiero potrzebuję W tym ostatnim obszarze potrzebuję dopiero, można na przykład otworzyć sobie mapę i zastanowić się nad pierwszym kręgiem, drugim, trzecim gdzieś dalej i gdzie potrzebujemy minimum dzieci ze szkoły czy trening, gdzie mamy drugi obszar, gdzie potrzebujemy już znacznie większą ilość rzeczy i trzeci, ostatni gdzieś tutaj, czyli parę kilometrów oraz w ogóle nie przywiozę tego, przyniosę w rękach czy na rowerze, gdzie muszę jechać samochodem, ewentualnie rowerem, gdzie wtedy będzie kluczyk do roweru potrzebny, żeby pod supermarketem znajdującym się 5 km ode mnie przypiąć rower. A potem następne dystanse, gdzie wyjeżdżam na dzień lub w ogóle dłużej. W temacie EDC jeszcze może na przykład pojawić się krem na przykład do twarzy, nieraz mnie coś swędzi, jak za mało posmaruję po goleniu, albo na przykład pomadka do ust, którą posmaruję jakąś wazelinę czy coś takiego, na przykład w okresie zimowym, więc może być to przydatne. Już pomijam rękawiczki i czapkę, która też jest bardzo przydatna, żeby zachować ostrożność w okresie zimowym. Tak samo jak czapka z daszkiem w okresie letnim czy chustka, żeby, jak mówiłem przed chwilą, nie spalić sobie czoła. Co jeszcze? Jeżeli mówimy o takim EDC dojazdowym, to jeżeli nie jadę samochodem, zobaczcie, zwróćcie uwagę, jak jadę samochodem, to muszę być skupiony na drodze, ale jeżeli jadę pociągiem, to co mogę ze sobą zabrać dodatkowo i co zabierałem? Jak 20 lat temu miałem wypadek w lato i 2 miesiące poruszałem się pociągami, dojeżdżałem do pracy do Warszawy pociągami, to miałem w zestawie książkę. Przeczytałem w 2 miesiące 5 książek, siedząc tylko i wyłącznie w pociągach i autobusach. I uważam wcale, że nie był to super wynik, bo potrafiłem przeczytać 30 książek w ciągu miesiąca. Ale jak zacząłem dojeżdżać autobusem, to coś trzeba było w tym autobusie robić. No, teraz też sprawdzałem po latach, co ludzie mają i co robią w pociągach. No, mało kto ma książkę, najczęściej klikają wszyscy na telefonie i przeglądają ploteczki, czy grają ewentualnie. Dlatego też zaraz przejdziemy do dziwnych rzeczy w zestawie i powiem, co znalazłem w niektórych zestawach, które mogą być dziwne albo fajne, przydatne. Niekoniecznie mi chodzi o skrytykowanie tego, ale na przykład pokazanie Wam, co w tym pół tysiącu zestawie na everydaycarry.com znalazłem, bo tam można sobie przejrzeć naprawdę 1050 czy 1065 stron z różnymi EDC. Ja dotarłem do 70 którejś. Zamiast takiej butelki można sobie na przykład skorzystać z piersiówki jeszcze. Będzie to dziwnie wyglądało, jak będziecie co jakiś czas coś takiego odkręcać, popijać. Pomyślą, że tak musicie pić, ale to jest pewne rozwiązanie, jeżeli chodzi o targanie zamiast pół litra, to na przykład 180 ml wody i już mamy w tym momencie mniej. Niedawno był na temat nożyków, małych nożyków film Opinel. Możecie zamiast takiego nożyka, jak ja kupiłem go w Castoramie, przewiercić dziurkę lub kupić gotowy w postaci breloczka i będzie to Opinel Tutaj karta. Kliknijcie, zobaczcie, mówię na ten temat. Również coś tak, zamiast latarki może być takie światełko, które przyświeca. I powiem Wam, że dwie takie lampki kiedyś miałem i jechałem na rolkach 30 parę kilometrów po nocy. Wystarczyły, dają całkiem nieźle po garach. Jedna bardzo istotna rzecz, to zobaczcie, ile zajmuje apteczka. W apteczce też jest oczywiście latarka i kupę innych rzeczy, w związku z tym czegoś takiego nie targam idąc po dzieci do szkoły albo nawet idąc do urzędu miasta, bo nie uważam, że będzie mi to przydatne. I nigdy się nie przydała apteczka w takim formacie wychodząc z domu. Można oczywiście chodzić objuczonym za osiołka, jak ja robiłem to kiedyś, nosiłem dziwne rzeczy, natomiast nie polecam i z racji, że za miesiąc groszami kończę 50 lat, przechodziłem troszeczkę kilometrów w tym życiu, to mogę Wam powiedzieć śmiało, możecie odchudzić swoje EDC. Co jeszcze? Przejdziemy do teraz takich dziwnych rzeczy, które można znaleźć w EDC. I w takim EDC na przykład często ktoś ma krzesiwo, zapalniczki, zapalniczki benzynowe i tych zapalniczek benzynowych ma w ilości 6 sztuk. Sorry, nie wiem po co, ale jak chce, jak lubi, jak ma fan, to ma. Natomiast jedna istotna rzecz, nie róbmy i nie przesadzajmy na naszych kanałach z takim tematem, że robimy zestaw przetrwania z EDC. Sorry, jak będzie sytuacja, jaka jest na wschodzie u nas, to pewnie zmienię moje EDC. Ale na dzień dzisiejszy na pewno w EDC nie mam, co niektórzy mają, noża klasy full tang. Nie noszę tego po mieście. Zresztą przepisy nie pozwalają, żebym miał gdzieś pójść na imprezę, żebym w tłumie miał taki nóż. W związku z tym w tym momencie tego typu rzeczy są nieprzydatne i wystarczy zupełnie taki mały nożyk, żebym rozciął paczkę, bo do czegoś więcej się nie przydało mi w ciągu ostatnich kilku lat żaden nożyk tak naprawdę. Co jeszcze takiego dziwnego i fajnego znalazłem? Dobra, pojawia się lista i możemy sobie tą listę przeanalizować. Przeglądając wszystko, znalazłem wiele ciekawych rzeczy, które bym zanegował, albo wiele rzeczy, które mnie zainteresowały. Tak jak powiedziałem, krzesiwo jest rzeczą, która jest niepotrzebna. 7 zapalniczek jest rzeczą, która jest niepotrzebna. Poziomica jest rzeczą niepotrzebną, uważam, bo nie wiem, po co mi poziomica, nigdy mi się nie przydała poziomica. Również nie przydał mi się śrubokręt. I pytanie, czy do EDC mamy zaliczyć ubranie, koszulkę, spodnie. No pochodzę po domu, też to mam, idę na trening, to zmieniam na strój treningowy i wtedy na przykład zmienia się również moje EDC na każdy trening, ale to już wtedy nie będzie EDC, tylko Every Training Care czy coś takiego, gdzie będę miał ze sobą poza paskiem i dobokiem, będę miał zapasową baterię do paska, żeby zapisać trening. No ale to już nie noszę codziennie, tylko 3 razy w tygodniu góra. Maksymalnie. Znaczy się. Wiele razy spotkałem się z czymś takim, że ktoś miał miarkę do mierzenia. Nie wiem po co, też mi się to kompletnie do niczego nie przydaje. Nożyczki, jest nóż, też nie przydają się. Zestaw wytrychów. To była bardzo ciekawa rzecz. Po co zestaw wytrychów?
A co to jest?
Kto nosi zestaw wytrychów na co dzień?
A co to jest zestaw wytrychów?
To jest zestaw takich narzędzi, za pomocą których otworzysz zamek. Dziecko nie wie, co to jest zestaw wytrychów, a niektórzy mają coś takiego w zestawie. Bardzo ciekawa rzecz. Klucz nastawny francuski w wersji mniejszej lub większej. To też jest ciekawostka. Zatyczki do uszu. Nie wiem, kiedy by się przydały mi zatyczki do uszu. Uważam za dość niebezpieczne noszenie słuchawek w uszach, gdzie nie słyszę, czy coś nie trąbi i mnie nie przejedzie. A znam sytuację, gdzie dziewczynę potrącił tir, który pikał, ona nie słyszała, potem przejechał i rodzice w traumie żyją. Następna fajna rzecz w EDC to jest kamyk szczęścia. Tygrysie oczko ktoś nosi. Dokładnie znalazłem, poprosiłem, bo dałem dzieciom tygrysie oczka i taki oto element można znaleźć w EDC. Bardzo jeszcze ciekawa rzecz, której musiałem dojść, co to jest, to jest moneta decyzyjna, czyli rzucamy monetą i decydujemy. Orzeł, nagrywam film dalej, reszka, kończę. Nie, nie kończę. Nie podejmuję decyzji za pomocą monety decyzyjnej, ale niektórzy mają coś takiego w swoim EDC. Pierścionek może być w EDC. Ktoś może mieć na przykład krzyżyk w EDC, bo jest na przykład wierzący. Różaniec. Potem spojrzałem, kto, tam było podpisane pastor. Znalazłem Biblię, tam była podpisane pastor. No oczywiście, jeżeli coś takiego jest i jedziecie, to zamiast książki bushcraftowej to i będziecie księżmi, to będziecie mieli Biblię. Ewidentnie prywatna decyzja. 3 razy znalazłem na EDC aparat fotograficzny. Kiedyś nosiłem całą torbę, zestaw fotograficzny, jakby reporterski, a notabene też jak jesteście reporterami, to powinniście znać swoje EDC i w EDC będzie czekolada, bo jeżeli się zajmiecie, skoncentrujecie na reportażu, a naprawdę można odpłynąć wtedy do innego wymiaru na robieniu fajnych zdjęć, to przyda się potem czekolada, żeby nabrać energii. Również za niepotrzebne, ale ciekawe, to jest łyżka w EDC. Natomiast powiem Wam, do czego może się przydać łyżka. Stwierdziłem kiedyś, kupując sobie w lato lody, że powinienem mieć taką małą łyżeczkę, taką super małą łyżeczkę, którą będę miał w portfelu, żeby na przykład kupić sobie lody takie, jakie lubię, a które nie mają łyżeczki, inaczej ich nie zjem, jak będę na przykład na mieście. Raz by mi się przydała w tym roku. Ale kupiłem lody z łyżeczką. Inną ciekawostką jest termos. W zimę zamiast nosić czegoś takiego może przydać się termos. Niektórzy pokazywali Nie lubię spodni bez paska, ale czy pasek jest EDC czy ubraniem. Możecie podyskutować pod filmem, zastanowić się, czy ubranie jest EDC, czy to jest po prostu ubranie. Klikacz do niespokojnych rąk, albo kulki odstresowujące, albo bransoletki odstresowujące. Nie mam takiej bransoletki, ale to jest taka bransoletka, która ma same kulki, ktoś sobie przetacza to. Wygląda jak jakiś buddyjski różaniec czy coś w tym stylu. W związku z tym niektórzy też coś takiego noszą, bo są bardzo denerwowani, potrzebują uspokojenia. W dzisiejszym świecie wcale się nie dziwię, że potrzeba uspokojenia. Jedna fantastyczna rzecz, którą znalazłem w czymś EDC, to był dron. Nie wiem po co, ale był. Bardzo mi się nieraz podobają filmy, jak ktoś mówi, mam 3 sznurki, nie wiem dlaczego 3 i do czego, ale mam. Bardzo mnie to bawi, nie śmieję się w tym momencie, po prostu uważam, że to za taki fajny, fajny, humorystyczny element filmu można mieć.
Przeglądając wiele, wiele stron, zacząłem się zastanawiać, dlaczego nikt nie ma tic-tacu w swoim zestawie. Może w Stanach nie ma tic-tacu i są tylko w Europie, nie wiem, może napiszecie mi coś na ten temat. Natomiast znalazłem później miętówki, znalazłem gumy do żucia miętowej i tym podobne rzeczy. W związku z tym było coś takiego, co może odświeżyć oddech. A, jeszcze znalazłem na przykład perfumy, które sam kiedyś nosiłem, które były potrzebne i przydatne na przykład w pracy biurowej. Przejrzałem z 1065 stron 71, gdzie jest 7 do 10 rzeczy, czyli około pół tysiąca minimum zestawów EDC. Rekordowy zestaw, który miał, to miał 28 elementów. Jeżeli bym stwierdził minimalny zestaw, to miał 2 elementy. Większość osób twierdziło, że zestaw EDC to są takie rzeczy, które zmieszczą po prostu na ręku. I pokazywali zegarek odwrócony w tą stronę i rękę. Natomiast jak widzę, w Stanach nie ma tendencji, z której robimy z EDC zestaw bushcraftowy, zestaw survivalowy, zestaw turystyczny, zestaw medyczny. Pani doktor miała jedna, jeszcze taka propos ciekawostek, miała też słuchawki, stetoskop i pewnie inne rzeczy, które są potrzebne do słuchania, patyczek do języka. Natomiast myślę, że jak idzie po dziecku do przedszkola czy do szkoły, rzuca w domu tą torbę ze swoimi rzeczami, to nie targa w tym momencie tego zestawu medycznego, lekarskiego ze sobą po dziecko, czy też wychodząc do warzywniaka po zakupy, idzie raczej z portfelem, wyjmuje portfel i idzie robiąc zakupy, więc to też jest taki zestaw narzędzi specjalistycznych, o którym mówiłem na początku. Będę, słuchajcie, kończył na tym. Myślę, że możecie przemyśleć swój zestaw, biorąc pod uwagę po pierwsze okres, czy jest to lato, czy jest to zima, czy jest to jesień, czy jest to wiosna oraz dystans, który macie przemierzyć. Czy jest to w waszym mieście, bliżej, dalej, czy jedziecie już samochodem w ogóle do innego miasta. I w tym momencie to decyduje o zestawie EDC, który jest w waszych kieszeniach. Tak, w waszych kieszeniach, dlatego że myślę, że zestaw EDC to nie jest coś, co należy nosić w plecaku, żeby obciążać siebie. Niektórzy mają takie zestawy, natomiast przeglądając pół tysiąca stron z EDC znalazłem tylko jedną osobę, która miała plecak. A, niektórzy mieli plecak, ale mieli tam telefon, tablet, laptop i bezprzewodową klawiaturę oraz myszkę. Zestaw studenta potrzebny jest na studiach. Jak zauważycie, to bardzo dużo studentów w Ameryce robi notatki na laptopach. Może to jest rzeczywiście pewne rozwiązanie. Ja też zresztą jak pisałem pracę magisterskie, pisałem od razu na komputerze, a nie ręcznie, więc w pewnym stopniu jestem ucywilizowany bardziej w kierunku laptopów, aniżeli zeszytu i długopisu. Dziękuję Wam za ten czas, który spędziliście ze mną, że wysłuchaliście, co mam do powiedzenia. Jest to troszeczkę inny film, aniżeli spotkacie na innych kanałach. I tak chciałem, żeby była pewna nowość, powiew wiatru i świeżości. Jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście, to zasubskrybujcie kanał, kliknijcie dzwoneczek, kliknijcie łapkę. Na sam koniec polecam Wam inne filmy z gadżetami, które mogą się przydać. Raz, dwa, tu jest nasz najnowszy film, kliknijcie subskrypcję i do zobaczenia następnym razem. A ja mam teraz kupę sprzątania po tym wszystkim, po tym filmie. Muszę to wszystko upakować na miejsce, gdzie było.